Sponsorem programu jest Grabek Promotion, organizator Bike Maratonu. Sponsorem programu jest Scott Sportech Poland.
Czwarta edycja tegorocznego cyklu. Świetna pogoda, trudna trasa, wymagające góry Beskidu Śląskiego, ale Wisła to już można powiedzieć tradycyjna edycja, tradycyjna impreza. Myślę, że również frekwencja będzie z roku na rok rosła tej edycji. No i czego życzyć? No połamania kół tradycyjnego kolarzom i do zobaczenia na mecie.
To jest od rodziców, już mieli klub kolarski i my, my to kontynuujemy teraz.
My to znaczy?
E, no, dzieci po prostu tych, co zakładali ten klub kiedyś w siedemdziesiątym czwartym roku.
Trzeba się ruszać z wiekiem. Coraz częściej trzeba się ruszać, dlatego że lata lecą, a, a przed zawałem trzeba najlepiej uciekać. No, albo biegać, albo jeździć na rowerze. No.
Kolega mi kiedyś opowiedział, że jeździł na takich, pokazał mi zdjęcia. A że lubię jeździć, to przyjechałem. No już trzeci rok.
No ja przyszedłem na emeryturę i wziąłem się za rowerek, nie? No i tak do tej pory, do dwa tysiące ósmego roku startuję w Bike Maratonach.
I jakie to są dystanse?
Dystanse, no to, to takie różne, no od dwudziestu dwóch, tak jak dzisiaj w Wiśle, tylko że w Wiśle mamy ciężki etap, bo to nie pierwszy raz, jadę już trzeci raz, także trasę znamy. No ale są i dłuższe, bo tak w Wieluniu to było trzydzieści cztery, nie? Tam, tak dwadzieścia osiem, różnie to bywa.
Tak od dziesięciu lat już kręcimy. Wszystkie maratony, jakie, jakie były Świeradów po całej Polsce.
Jest frajda.
Cały czas.
Zabawa.
Bawimy się, jeździmy do końca, nie poddajemy się.
Syn już dawno jeździ rowerem do szkoły, na praktykę, rower codziennie, rower i rower. <laughs>
No to przyszedł czas na Bike Maraton.
Tak.
Giga dzisiaj dla prawdziwych wytrwalców, e, mega dla osób, które ćwiczą, które jeżdżą, e, dystans nie mało, dosyć wystarczająco, dystans dosyć wymagający i mega giga. Giga dwa tysiące siedemset metrów przewyższenia, e, kilka podjazdów dosyć poważnych, między innymi na Grabową, a mega jeden podjazd na, na Grabową, na Orłową, także będzie gdzie walczyć.
Jak zacząć? Czy mocno, potem przyspieszyć i potem trzeba jeszcze zafiniszować i wygrać.
Do trasy trzeba z należytym szacunkiem podejść, także dzisiaj.
I do pogody.
I do pogody. Będzie ciężko.
Nikt nie mówił, że będzie lekko.
Piękna pogoda jak przed dwoma laty praktycznie. Zawsze zaczynamy serwisem jeszcze, jeżeli nie, nie zrobiliśmy tego w domu oczywiście, trzeba serwisować, bo się okazało, że nie mam klocków hamulcowych, a na zjazdach jest to bardzo niebezpieczne. Nie jest to defekt, tylko zużycie materiału. Klocki hamulcowe na maratonach maksymalnie wytrzymają dwa maratony, trzy i trzeba je wymienić po prostu, dlatego że przy ekstremalnych warunkach niestety zużywa się materiał bardzo szybko. Muszę mieć klocki, żeby jechać za tobą i cię pilnować.
Słuchaj, ty się trzymaj, ty się trzymaj dzisiaj.
Ale jedź za mną, jedź za mną dzisiaj.
Nie, jadę przed tobą, żeby mieć tak zwany bagaż.
Nie. Jedź za mną, bo ja nie mam zamiaru się zatrzymywać jak dwa lata temu.
Jaki to dystans?
No, mnie trochę noga boli, więc najkrótszy. Dalej nie pojadę na pewno.
Dzięki też środkom czy finansom europejskim udało nam się tutaj zrekultywować park oraz cały szereg inwestycji w mieście w zakresie infrastruktury. Na pewno jest jeszcze wiele do zrobienia, ale z tego co mamy cieszymy się i zapraszamy, bo naprawdę warto. Wisła zmienia się z każdym dniem i to w różnych dziedzinach, zaczynając od ochrony środowiska. Środowisko jest naszym naturalnym bogactwem i tym bogactwem chcemy się dzielić z innymi, ale tak samo w zakresie bazy turystycznej. Można i przyjść na baseny, można pójść w góry, można pojeździć na rowerze, można pospacerować, można miło spędzić czas tutaj w parku. Jest mnóstwo atrakcji i rozrywek.
Ładna pogoda tutaj sprzyja organizatorom, lecz zawodnicy muszą pamiętać o tym, żeby tutaj się odpowiednio zabezpieczyć i energetycznie, i pod względem wody. Ja bym proponował nawodnienie już nawet od rana, przed startem, cały czas popijając, bo nawet czekając na start, w takim upale człowiek oddaje wody, więc na bieżąco trzeba sobie popijać. Na całej trasie należy regularnie co kilka minut brać łyka wody, żeby nie zaschło w ustach, gdyż wtedy jak już się nam zechce pić, to może być już za późno. A jeżeli chodzi o rzeczy energetyczne, to po godzinie wysiłku y, odpowiednio żele energetyczne, po dwóch godzinach wysiłku batony energetyczne. Po wysiłku fizycznym myślę, że po każdym dystansie minimum litr wody każdy uczestnik powinien wypić. Do końca dnia spokojnie sobie popijać wodę lub napoje izotoniczne.
Miasto zamieniło się w miasteczko rowerowe, z czego bardzo się cieszymy, ponieważ miasto ma fantastyczne warunki terenowe do tego właśnie, żeby spędzać wolny czas z rodziną na rowerze w Wiśle. Piękne szlaki, piękne widoki, łagodne góry, to wszystko sprzyja temu, żeby wybrać się do Wisły na wycieczkę rowerowe. Natomiast ja już dzisiaj zachęcam yy, na przykład do wyjścia na Baranią Górę. Nocne wyjście mamy z panem Piotrem Kuryło. Specjalnie trzeba się przygotować do tego, aby zaatakować Baranią Górę i to nocą, tak, żebyśmy, żebyśmy byli na godzinę czwartą piętnaście, kiedy to przywita nas wschód słońca właśnie na wieży na Baraniej Górze. Także naprawdę w Wiśle nie będzie można się nudzić podczas tych wakacji. Serdecznie zapraszam.
Ostatni podjazd bardzo wyczerpujący, nie kończył się praktycznie, coraz bardziej stromy, bardzo interwałowa trasa, choć co prawda krótka, ale naprawdę wyczerpująca.
Myślałem, że troszkę wyschło, bo właściwie od dwóch dni słońce świeci, ale niestety uroki gór są takie, że woda trochę trzyma. Szczególnie końcówka trochę techniczna, mokre kamienie, no troszkę za dużo powietrza miałem, ale dało się opanować bez wywrotki. No bardzo fajna impreza, super trasa.
Z defektem na samym szczycie, więc musiałem dopompowywać, strata czasu.
Mogło być lepiej.
Mogło być lepiej.
Nie wiem, ja tam koło mi zaczęło tak latać.
Ja tam prawie dziewięć dych wcisnąłem w jednym miejscu.
To, co do ciebie nadrabiałem na podjazdach, już byłem na kole, to zaraz na zjeździe mi dokładałeś.
W zeszłym tygodniu wyścig kosztował mnie dużo sił i jeszcze nie zdążyłem się zregenerować, muszę troszeczkę odpocząć.
Ty najszybszy na średnim dystansie, rozumiem, Adrian Brzuska ma wygrać giga.
E, no ja mu życzę jak najlepiej, dużo szczęścia, ponieważ trasa jest bardzo trudna. E, są ostre, ciężkie zjazdy, dużo kamieni, także ja życzę mu dużo szczęścia, bo wierzę w to, że on jest dobrze przygotowany na dzisiaj.
Kilka głębokich wdechów, ale co najważniejsze, meta już jest.
Meta już jest. Było ciężko, ale dałem radę. Pierwszy raz tutaj. Fajnie było.
Rewelacyjnie. Wisła jak zwykle cudowna, pogoda też. Trasa wspaniale przygotowana. Piękny maraton.
Troszkę błota było, troszkę kamieni, na zjazdach troszkę mocno wypłukał ten deszcz ostatnio.
Jak Michał było? Co? Co na trasie?
Tragedia, pełno podjazdów. Zjazd ostatnie techniczne, bardzo trudne. No ale dałem radę. Prawie się przewróciłem pod koniec.
I dętkę straciłeś, co?
I dętkę straciłeś.
No, dętka to już podczas drogi. Kilometr przed bufetem.
Brawo, bardzo dobrze.
Długi, szybki zjazd.
Dzisiaj nic nie pogubiłeś?
Dzisiaj nic tym razem.
Jest to dla mnie okres jakby docelowy. Yy, Za tydzień Mistrzostwa Europy, na które się nastawiam, także muszę być w bardzo dobrej dyspozycji. Został tydzień, muszę dobrze odpocząć i będę chciał walczyć o pierwszą dziesiątkę i może nawet pierwszą piątkę.
Chyba tysiąc pięćdziesięciu czterech uczestników. E, również duża grupa dzieci w tych wyścigach dla najmłodszych, co nas też bardzo cieszy, bo to przyszli adepci kolarstwa górskiego. E, pogoda cały czas dopisuje i mam nadzieję, że tak już do końca imprezy. E, a Wisła rzeczywiście pokazuje, że zagościła na dobre w kalendarzu Bike Maraton i myślę, że za rok równie licznej grupie, a może większej się spotkamy tu ko-, kolejny raz. W ostatnią sobotę czerwca spotykamy się w Myślenicach.
To jest niedaleko, trzydzieści kilometrów od Krakowa, bardzo fajna miejscowość, również taka dosyć wymagająca edycja. A na początku lipca zapraszamy na Bike Adventure, to jest etapowy wyścig M T B, już taki dla wytrwałych zawodników, aczkolwiek też w dwóch jakby kategoriach, na dystansie pro i na dystansie fun. To takie można powiedzieć etapowe ściganie M T B w Karkonoszach i Górach Izerskich.
Sponsorem relacji jest miasto Wisła. Sponsorem programu jest Grabek Promotion, organizator Bike Maratonu. Sponsorem programu jest Scott Sportech Poland.